Mamy już około osiemset pięćdziesiąt zabytków będących elementem skarbu. Coraz lepiej rysuje się jakiś taki pomysł na wytłumaczenie, jak, jak doszło do powstania tego skupiska wtórnego.
Mhm.
I będziemy szukali kolejnego tropu. Zakładamy, że ktoś wyniósł skarb, przenosząc go przynajmniej do krawędzi łąki.
No właśnie będzie się udało załatwić pozwolenia na kolejne pola, żeby tam właśnie dojść jak najdalej tym szlakiem, która się odbywa.
Jeżeli chodzi o to sąsiadujące pole, to nie wiem, ale jeżeli chodzi o łąki, to jest szansa. Natomiast trudno sobie wyobrazić, żeby to się tak ucięło na granicy pola.
Tak, no ewidentnie idzie ścież, cała ścieżka z tymi monetami idzie do, do końca pola i koniec. A przed nami kolejne pole i jeszcze łąki.
Tak.
Sąsiednie pole nieprzebadane, natomiast bardzo ładne rzeczy. Jest to wyjątkowy skarb. Przede wszystkim mnóstwo drobiazgów. To wskazuje na to, że, że skarb był pierwotnie duży i ktoś wybrał wszystkie smakołyki.
No i też jeszcze...
A dopiero dzięki temu, że mamy detektory, możemy sobie pozwolić na skompletowanie tego, co zostało rozproszone.
Tak, no bo bez detektorów nie byłoby szans tego właśnie wszystkiego realizować.
Tak. No to są te dirhemy.
Niektóre są naprawdę drobne.
Tak, Wista sobie poradzi, spokojnie. Jak będzie płytko oczywiście, nie aż tak głęboko.
To są akurat dirhamy. Osobno mam beczułkowaty paciorek.
Mhm.
Tak, tutaj jest rancik jeden górny i tutaj już jest wgięty dolny. Także one są takie bar- bardzo często zniszczone. Zdarza się, tak, to jest bardzo ładne, ciężkie, to czuć w dłoni w ogóle.
O, takie, mhm. Tak, tak, tak.
To też jest albo koralik, albo jakiś inny taki ozdobnik. Druciki się takie drobne zdarzają.
Mhm.
To może sobie na razie obejrzymy, ale można już spróbować. Czasami są blaszki, myślę, że to są rozklepane dirhamy. A z nich potem robili między innymi zausznice. Są czasami filigranowe blaszki, cieniuteńkie.
Poradzimy sobie.
Lekko rozrzućmy może tak sobie.
Patrzcie, sygnał na kolor idealny.
Co, tu masz? No to spra-, sprawdź.
Przy czym od razu mówię, że miejsce zakopania skarbu ja zaraz zaznaczę. Jest pięćdziesiąt metrów od tego drzewa mniej więcej.
Mhm.
Monet, no, guzik.
Tak, natomiast tutaj jest bardzo dużo takich poniemieckich rzeczy. Amunicja, guziki,
Ale ładny guzik. Ale ładny.
Pokaż.
Popatrz.
pieczątki.
Teraz jest na raz guzik ładny.
Tak, popatrz. S, s, tak, napoleoński
O, na, napoleoński. sto osiem.
Kolejny.
sto osiem.
Pokaż. Czekaj. Czekaj, czekaj.
siedemdziesiąt jeden w sobotę był.
sto osiem, no widzisz?
No, przepiękny.
Popatrz koło nas.
O.
Także takie rzeczy mieliśmy sto siedem już. Także takie rzeczy zbieramy, one będą też obiektem opracowania. A kolejna sprawa. Jeżeli ktoś będzie chciał uczestniczyć w opracowaniu tych wszystkich rzeczy, to zapraszamy.
No.
Spoko.
Pewnie się dołączymy. No.
Co?
Mamy, mamy dirhema,
Jest, no. Rzeczywiście.
siekańca.
Mogę?
No, widać arabskie literki.
Tak. Allah Akbar.
<laughs>
No, ładny, gratulacje. <clears throat> Gratulation.
Także jest, jest dobrze.
Jest dobrze. Jest dobrze.
Wróć do woreczka.
Wora.
O, jest. To jest tak. Taki guzik.
Pokaż.
Malutki.
O, może być masa perłowa.
Może być właśnie. No i pokazuj, co tobie wyszło.
A tu mam w bryłce. Weź, otwórz, otwórz, no.
Otworzyć ci? O, obstawiam, że może być sreberko. A, guzik będzie.
Guzik też.
Ale też dobrze. O, czekaj, czekaj, czekaj.
Ładny.
Ładny, inny chyba, chyba srebrny.
Pokaż.
To będzie srebro.
A nie Arsen?
Nie.
Ty.
sto procent srebro.
Ładny.
Ładny. No, zajebiście. To może być.
Dobra.
Mamy kolejną dirhemę. O, czekaj, ona powinna być tak i tu jest ten napis właśnie.
Czekaj, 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 czekaj.
To może weź ty.
Jest.
Przełóż na drugą stronę jeszcze, albo zobacz.
Mhm. Tak.
No to mamy kolejny słowiański skarb.
Tak.
dziewiąty, dziesiąty wiek.
Ładnie, gratulacje.
Kolejny jest.
Tak, kolejna.
Damy do woreczka strunowego.
Co, już coś masz?
Jest bryłka ziemi. Jest bryłka ziemi, ale ona mi gra.
No.
Mam ładny sygnał. Otwórzmy to.
No otwórz, bo tutaj jest wszystko malutkie. Drobinka.
Czekaj.
Czekaj. Jest, jest coś. A, kurde, wiesz co to jest? Yy, śrut. Zwykły śrut.
Mhm.
Widzisz? Ołowiany.
Dobrze, że zabraliśmy takie sprzęty czułe.
No, malutki śrut.
Tak.
No to dobra, idziemy dalej. Jakieś tam, tak, tak, wzoreczki jakieś.
Widzisz tutaj jakieś takie, wiesz... No, sto procent to jest srebro.
Tak, widać.
Widać zresztą na pewno należące do skarbu.
No, fajnie nam to wszystko wychodzi.
No.
No to gratulacje, Wojtuś.
No. No, mi się w końcu udało.
Dobra, już nakręcam. Pokaż, bo fajnie ustawiłeś.
No, taki większy siekaniec.
O, fajnie widać arabskie napisy na dirhemie.
No, a tu jest druga strona. Bardzo ładnie to wygląda. W końcu mi się udało. A tutaj od razu mamy te chorągiewki.
No to gr- gratulacje.
Od razu je oznaczę.
Od razu będziemy znaczyć, gdzie znaleźliśmy. A nie ma woreczków, woreczki są na dole.
Aha, woreczki. Gdzie są?
Na dole.
No a tutaj towarzystwo się już rozkręciło. Wszyscy chodzą. Ja trochę od nich odeszłem. No i co? Jest moneta i to nawet na wierzchu była bez kopania. O! Ładny fening. A dodam, że jesteśmy sześćset kilosów, sześćset kilometrów od domu, także będą wychodzić większość prusaki. Praktycznie w ogóle prusaki będą wychodzić.
Dobra. Kolejny raz, bo to wszystko wychodzi w bryłkach.
No, dobra.
Mamy bryłkę.
No, oby, oby, oby ci się udało. A jak sprawdzisz? A wystaje coś, no, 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 czekaj, czekaj. Wystaje, wystaje.
Jest drobineczka, widzisz?
Jest. Jest, jest.
Widać napisy.
Tak.
Masz to?
<laughs> Mam. Pięknie.
Ja odwrócę z drugiej strony. Mm. No, też coś tam wyszło. No to fajnie.
No. Elegancko. Gratulacje.
Dobra, pokaż, co tam masz.
Kolejny. Kolejny odkryty skarb.
No jest, ładna srebrna monetka ze skarbu.
Ta już jest większa. Teraz ja cisnę.
Teraz Wojtacho przejął pałeczkę.
Tak. Wista się teraz spisuje. Ładny.
No ładne. No to gratulacje.
No. No co tam?
No może chłopaki chodzą z tego, ale my dzisiaj też w trójkę tu przyjechaliśmy.
O, ładny.
No. Woreczek myślę. A też masz?
Stowarzyszenie Templów, nie?
Templum, no z Dębna.
Tutaj mamy.
Tak, legendarni,
No my z Chwarsz, z
No.
witamy.
Chwarszczan jesteśmy.
Też teraz ja.
Ja mam takiego teraz mi wyszedł, o.
O patrz.
No i tu akurat w podobnym czasie.
O!
<laughs> No także fajnie się
Kurde, super.
No.
zapowiada.
No.
Jakby tak wszystkie dać dać w całość, to może by co było z tego, nie?
O, to może być coś tam? No.
Ale fajne, naprawdę bardzo fajna tutaj jest impreza, bo mało ludzi, a kopie się takie konkretne rzeczy.
Fajnie jest, no.
Naprawdę to już jest konkret, fajnie.
No, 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 no.
Ma otwór czy nie?
Nie ma.
Jakby miał, to by byłby paciorek.
To będzie z jakiejś ozdoby <clears throat> z biżuterii. Widać cięcie, że było ucinane.
Mhm.
No bo tam się liczyła tylko waga srebra, także cieli wszystko. <clears throat> Fajnie poznać właśnie skarby.
Tak.
Tam do dziewiątego wieku były w całości monety, w całości jakieś tam elementy biżuterii, a później taki dziesiąty, jedenasty wiek to już są siekańce. Wszystko było cięte, nawet biżuteria.
Tak.
Także.
I głównie handel niewolnikami. Trzymaj. No, super.
Tam ma od jeden do czterech.
Taka plomba.
W komplecie kupiłem, kurwa, za tysiąc osiemset złotych. Razem z tym, kurwa.
Patrz. Zjechałem na zero. Widzisz?
Mhm.
Alternatywna oraz podstawowa dyskryminacja na zero. I patrz na to.
O, <clears throat> o, ładny, no.
Ta już jest ładna. Patrz na to.
Ładny kawałeczek.
No. To już chyba środek monety, nie? O!
Nie rzuciło.
To już jest środek monety. Awers, rewers. O.
No fajnie.
Muslimy sobie biły. <laughs> Ta.
No, arabskie litery, czyli zdania czy, czyta się od tyłu do przodu.
Ta.
Odwrotnie niż u nas.
Fajnie, fajnie, no. Takie rzeczy lubię kopać. To jest to.
No fajnie, gratulacje. No, fa fajne logo wyszło.
Dzięki. Chyba od, od jakiegoś Jorka, żeś chyba znalazł.
No, ktoś może miał na ręce takie ozdoby.
Albo na ręce.
No, taki łańcuszek wypadł.
No.
No, no to idziemy dalej.
Tak jest.
Teraz to zrobimy identyfikację na miejscu, kur.
<laughs> Popsikaj jeszcze, tylko uważaj, bo woda przewodzi prąd.
No.
<laughs>
<laughs>
Ty, fajna baczność. Baczność, nie dotykać, nie?
No bo to jest z tych starych, widzisz, to stare, stara czacha.
Tak. Bierzesz to do domu?
Nie no, archeologowie, nie? Może to są kości, wiesz.
<laughs> No, ja cię.
<laughs> Za Bogiem mrozu, kurwa. Ja...
Słońce...
Kultura przeworska, kurwa. Dobra, no słońce robi swoje, nie?
Słońce robi swoje, no. No, już pomału pokazuje się ścieżka. Teraz z góry ładnie to widać. A ty, Darku, pokaż.
Już to pokazać od tej strony, nie wiem, czy będzie widać. Tu jest fajnie kropkowane dookoła. Tu mamy chyba Pegaza. Jest koń ze skrzydłami. Czekaj, odwrócę z drugiej strony.
Tu widać ładnie.
Widzisz?
Tak, skrzydła ma.
Tu ma nogi, skrzydełka, ogon.
No, ciekawe.
Czekaj, czekaj. Nie wiem, czy widać.
Mhm.
Także ciekawe.
Ciekawe. Coś takiego na powierzchni. Jakieś brązidło. Ale nie ma co tutaj lekceważyć.
Kolejny.
No będzie, że wychodzi tego tutaj trochę.
Ale malutki.
Ale coś jest niesamowitego. Miejsce tak przeszukane, a, a nadal daje.
Mhm. No. Gratulacje.
Dobra. Jeszcze przypuszczam, że jeszcze może coś wyjdzie, bo i tak,
No, trzymaj, ale drobinka.
tak jeszcze przed nami trochę czasu.
Tak.
Dobra, widzę, że dziurę żeś wyżłobił taką, że już do Chin się dostajesz.
No coś jest. A ja chodzę wistą. Ja chodzę wistą no, na maksymalnej czułości.
Jeszcze?
O, tu jest krzemień. Pokazuje się.
Pokaż. Tak, znaleźliśmy tu parę krzemieni, bo też jest tu stanowisko z neolitu. Jeszcze? A, co to? Pokaż, ale głęboko, bo dzwonek?
<laughs> Chyba.
Ja piernicz.
Dzwonek, ale stary. Chyba.
To, to jeszcze w tych polach wszystko będzie. Patrz, jak, jaka jest włóż tyłówę, jak, jak głęboko to było.
No patrz.
No.
Ale wiesz, patrz. Łapie mi takie, takie rzeczy, bo wistę, żem tak, yy, wiesz, rozkręciłem ją, że po prostu, wiesz, zjechałem całkowicie i chodzę bez żadnej stymulacji.
Rozkręcił. Sprawdź jeszcze, czy nie ma czegoś tam.
Dzwonek.
Ale sprawdź, czy nie ma jeszcze czegoś w dołku.
Nie.
Na coś ci gra jeszcze. Może kierownica. Kopnij.
No, trzeba sprawdzić sygnałem tym wykrywaczem, czekaj.
Czekaj.
Jest czy nie?
Nie.
Dobra, to bo to były, wiesz co, opiłki z tego.
No może, no.
Wiesz, rdza.
No, no to dobra. Kończymy.
Okej, godzina siedemnasta. Wszyscy prawie już pojechali. Pierwszy etap można powiedzieć, że jest za, za nami. Tam jeszcze dwóch walczy chłopaków. Tutaj mamy tak. Tutaj pan archeolog stworzył ścieżkę ze wszystkich znalezisk dzisiejszych.
Tam wyszło najwięcej srebrnych y, przedmiotów.
Tak. A tutaj gdzie piłka, to jest prawdopodobnie tutaj był garniec. No mniej więcej gdzieś.
No to był skarb z dziesiątego wieku, właśnie sreber słowiański.
Tak, gdzieś tutaj. No i my żeśmy zabrali Nowaka, wykrywacz, także będziemy Postaramy się nim tutaj sprawdzić, zobaczymy co wyjdzie, co wyjdzie. Jakiś może będzie głęboki sygnał, no to od razu będzie wykop.
No, no będziemy szukać. Może się uda coś. Może, jest, może jeszcze coś jednak zalegać głęboko. No zobaczymy.
Tak, tak. Dobra, no to co, do dzieła.
No to do dzieła. Włączaj sprzęt. Sprawdzasz? Czekaj, ja sprawdzam, musisz się odsunąć. No, tu są znaleziska, jakie wyszły z tego pola niezwiązane ze skarbem słowiańskim.
Tak, przy okazji co wyszły.
No i to są znajdki akurat z ubiegłych lat, a te są akurat teraz z wczoraj i dziś. Takie są znalazłem. Tak.
Można było inaczej to wszystko ustawić.
Dobra, nic się dzieje. Dziękujemy bardzo za szóstą edycję.
Dziękujemy bardzo za wspólne właśnie poszukiwania.
I cieszy, cieszymy się, że mogliśmy pomóc w wydobyciu trochę skarbu.
Super, bardzo dziękuję.
Jak coś to, jak coś to piszemy się na przyszłość.
Tak jest.